Doszliśmy już dosyć daleko. Smigol znalazł niedźwiadka. Sama. Czyż to bardzo dziwne? Frodo się zdenerwował. Nazgule. Hejt, hejt, wielki hejt. My będziemy takim krzaczkiem. Elficki płaszcz to się nazywa, o tak. Teraz czekamy, aż nadleci wielki, straszny potwór. Na szczęście nas nie zaatakował. My możemy podążać teraz dalej, ale wiecie, że ja nie będę podążał, bo chciałbym najpierw zniszczyć wszystkie te krzaczki. Żeby, wiecie, odblokować specjalnie dla was status prawdziwego bohatera. Tu sobie dziabniemy. Widzę, że tego takiego bimbającego się nie da zniszczyć za pierwszym razem. To jest taki minus. No ale cóż, nic na to nie poradzimy. No super, wpadłem do jakiejś parowu. Okej, teraz zniszczyliśmy. O, niebieska moneta była z tyłu, fajnie. Tego bimbającego nie da się zniszczyć, ale lipa. Za pierwszym razem oczywiście. Chociaż to te zwykłe krzewy da się zniszczyć. To jest też plus. O, już mamy raz, dwa, trzy, cztery, piątą monetę, już szósta rośnie. Świetnie. Tak ma być. Zatem podążamy drogą, którą nakazuje nam ten śmieszny. Zobaczymy, kiedy będzie nadlatywał ten stworek, a my się wtedy schronimy. Dobra, nadlatuje szybko. Płaszcz.
No widzieliście, nie zaatakował nas, ale jakbyśmy byli bez płaszcza, on by nas takim chuchem dziwnym zniszczył. Szkoda, że szybciej się tego nie da niszczyć. To jest minus tego dziwnego krzaczka. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj dookoła. O, widzicie, ile tam jest tych fioletowych, niebieskich? O, fioletowe są jakieś dziwne. Nie wiedziałem, że takie są w ogóle. Okej, i lecimy dalszą drogą, którą nam tutaj Gollum nakazuje. Ciekawe, czemu takim slalomem. Być może tam jest właśnie najpłyciej. Przecież ja pamiętam z tego filmu, że jak się wyszło do bagna, to tam jakieś umarłe twarze były, czy coś w tym stylu. Ona datuje, fuck. Szybko. Dobra, jesteśmy uratowani, mam nadzieję. Tak jest. Ten Smigol jak się śpieszy. Jest przerażony. Zawsze za tą platformą się coś fajnego kryje. Dobra, tu już więcej pieniążków nie mamy. Lecimy dalej szybciutko, żeby jak najszybciej wydostać się z tych bagien. Hop, hop, hop. Ja już się przygotuję do skrycia. Dobra. Obaj jesteśmy skryci. Frodo i Sam. Okej, i lecimy, widzę dalej. O, tam już jest las, także jesteśmy blisko wyjścia. Okej, jeszcze ten krzaczek. Niekiedy udaje nam się go znieść. O, patrzcie, jeszcze pół kropki i będziemy mieli prawdziwego bohatera osiągniętego. Jeszcze kawałeczek, jeszcze kilka monet. Teraz wejdziemy i zniszczymy ten krzaczek i osiągniemy tryb. Tutaj, sam. Dosłownie jeszcze jedna moneta i będziemy mieli tryb prawdziwego bohatera odblokowany. Już nie pamiętam, w którym odcinku. Naprawdę dawno nam się tego nie udało zdobyć.
O Jezu, widzicie? Tak się właśnie dzieje. Szybko tylko zbierzemy z powrotem. Włazimy tam z powrotem, ciach. Ja ubiorę jednak ten płaszcz, może będzie bezpieczniej. O, tym razem się udało uniknąć ostrzału wielkiego stwora. Czarnego jeźdźca. No i patrzcie, teraz osiągamy tryb prawdziwego bohatera. No teraz. No to teraz nie, to teraz. Jak nie teraz, to teraz. No co tak długo? Ja już chcę. Dosłownie jeszcze kilka monet brakuje, żebyśmy osiągnęli ten tryb. Może będziemy podskakiwać, będzie nam szybciej. Okej. Jeszcze szybko te monety dosłownie. O, tutaj już nie możemy podskakiwać, niestety to jest minus teraz. Okej, i ostatni krzaczek niszczymy i osiągamy tryb prawdziwego bohatera. Jest, udało się. Dzięki wam, trzymaliście za mnie kciuki, oh yeah. Tutaj widzę sznurek, ciekawe co się stanie. Ja się mogę tak rozkołysać, widzę. A tak sobie przeskoczyliśmy. Nie wiem, czy teraz jak już osiągnęliśmy ten tryb prawdziwego bohatera, czy zbierać dalej te monety, czy też nie. Okej. Frodo teraz, żeby mógł dalej przejść. Okej, teraz sam będzie mógł przejść dzięki temu, że my tutaj taką platformę. To jest taki fajny tryb jakby takiej współpracy. Jednak niby gra single player, <clears throat> ale musimy robić wszystko, żeby pomóc tutaj kolejnym naszym przyjaciołom. O, widzę, że dalej uciekamy przed potworkiem. Myślałem, że to już koniec, bo tak krążył bezczynnie. Okej, szybko zniszczymy. Okej. Szybko, szybko, szybko. Dobra, lecimy.
Przez bagna trzeba szybko skakać, wtedy nam chyba lepiej idzie. Tutaj się tylko sam nada, ponieważ on ma zapalniczkę. Tutaj się odsuniemy trochę Frodem. Tak dla bezpieczeństwa, żeby, wiecie, nie spalić się czasem. Okej, udało się. Zniszczymy te dziwne przedmioty. Aha, znowu się musimy skryć. Potwór nie wiadomo z której strony nadleci, trzeba też uważać. Patrzcie, jak fajnie te klocki, możemy je poruszać. O, ciach, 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 ciach. Zepchniemy do wody jednego. Ej, to nie fair, miałem płaszcz. To jest oszustwo, ja się tak nie bawię. Dobra, tym razem się nie będziemy ruszać. Okej, i się udała. O to chodzi. Okej, nie lubię tym krzaczkiem chodzić, on chodzi tak wolno. Okej, mam nadzieję, że tym razem już potwór nam da spokój. Chociaż wątpię. Te krzaczki takie jakby trzcinę damy sobie w spokój. O, jaka fajna skrzynka. Popatrzcie. A, nie można jej zniszczyć, szkoda. Dobra, zbierzemy jeszcze te kilka monet. Teraz zawołamy sama. Pociągnie sznurkiem, coś się wydarzy. Aha, pewnie mostek. No tak, tak myślałem. Okej, mostek wybudowany. Lecimy, zobaczymy, co się wydarzy. Co tam jest? Szybko skryjmy się tu. O, on nie zaatakował nas, świetnie. Nie, żeby nas nie zniszczył. Ciekawe, jak tam wejść, kurczę. Ja bym chciał odblokować tamto. No, chodź tutaj sam, żeby cię nie zniszczył. A! Dobra, udało nam się uniknąć jego ataku. Teraz muszę zrobić tutaj, zasadzić. Wtedy będziemy mogli wejść na samą górę. O, świetnie. Nie wiem, jakim cudem został zabity, no ale jakoś został.
A jeszcze patrzcie, zdążył nas zaatakować. O, udało nam się wyjść z tych martwych bagien. Na szczęście. Zobaczymy, co teraz. Doszliśmy do bramy, czarnej bramy. Oczywiście krótka pokazówka. No.
Looks like meat's back on the menu, boys.
O, te wielkie trolle są fajne.
Look! The gate. It's opening.
Mroczna ścieżka.
Lead the way, Smeagol.
Patrzcie, w ogóle nie odgryza tego klocka. Sztuka przetrwania ze Smigolem. Tutaj też jakieś tajemnicze wojsko się porusza.
Who are they?
Nie pamiętam tego kawałka w filmie.
It's an Oliphant.
Będę musiał sobie odświeżyć pamięć, oglądając wszystkie odcinki. O, te słonie są super. Będziemy mieli okazję je niszczyć na polach. No, na polach przed tym zamkiem Minas Tirith.
Mm-hmm.
Wtedy będzie fajnie. O, punkt kontrolny. Pewnie też będziemy mogli zniszczyć Oj, sorry, sorry, sorry. Słonie. Dobra, K musimy trzymać. Przytrzymajmy w takim razie K. Okej, dostaliśmy jakieś punkty. To jakieś dziwne są choinki na środku, nie wiem, do czego one są. Ale wydaje mi się, że trzeba je jednak zniszczyć. Tutaj konstruujemy znowu coś z klocuszków. Coś nam się udało zbudować, ale co to za sprzęt jest? Jakieś trampoliny, o. To pomysłowe. Co teraz? A zniszczę jeszcze to drzewka. Okej, drzewka zniszczone. Skakujemy na trampolinę.
O, wspinam się na słonia. Patrzcie, wspinam się na słonia. Wszystko doszczętnie zniszczyć na nim. Tutaj K trzeba było kliknąć. A, to tutaj. Dobra, i co teraz? Powiesić. O, walka. Muszę przyciskać H, żeby, wiecie, zniszczyć tego gostka. Dobra, jest. Jeden słoń chyba został właśnie poskromiony. Oh yeah, o to chodziło. A, teraz dalsza część. O, fuck, ginę. No ja, zginąłem. Zaraz ich załatwimy spokojnie. Teraz idziemy na drugą trampolinę, skoro na jednej skoczyliśmy. Ale fajnie się można na nich wybijać. Uhu, juhu! Dobra, wchodzimy na słonika i znowu. O, od razu walczymy z tym gostkiem? Ale nam się udało. Dziwne, że od razu spadli wszyscy ci, którzy byli troszeczkę niżej to pięterko. Dobra, i co teraz? A, teraz to już sama akcja się potoczy.
We've lingered here too long.
Who are you?
We are hobbits of the Shire. We set out from Rivendell with 7 companions.
Jakaś historyjka dziwna.
One we lost in Moria. You were my kin.
Coś mi się przypomina, jakby
A dwarf there was also, and an elf, and 2 men.
złapali właśnie
Aragorn, son of Arathorn, and Boromir of Gondor.
You a friend of Boromir?
Froda i Smigola.
Yes.
W takiej jaskini chyba przechowywali ich nawet.
It will grieve you then to learn that he is dead.
Dead.
He was my brother.
Ach, bo to jest Faramir.
Two halflings and a host of men at my call. The ring of power within my grasp.
He's got to destroy it!
Miejmy nadzieję, że Faramir nie jest taki, że będzie chciał zabrać pierścień jak Boromir.
That's where we're going. Into Mordor. Osgiliath is under attack. They call for reinforcements.
The ring will go to Gondor.
Martwe bagna, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany. I o, kolejni bohaterowie udało nam się odblokować kolejnych. Nowe postacie do kupienia. Oh yeah. Ciekawe jakie. Tam widać, że jest taki z drzewkiem jakby, to pewnie ci w lesie. I oczywiście status prawdziwego bohatera nam się udało odblokować. Uwielbiam tę trąbę. Punkty nam się oczywiście doliczają do naszej zdobyczy tutaj ogólnej z całej gry. I o to chodziło. Także widzicie, jeszcze dostaliśmy drewniane wiaderko na dodatek, także jest całkiem ciekawie. Dwa klocki oczywiście.
O, chyba nawet 3. Nie zdążyłem zwrócić uwagi. I to chyba wszystko, co dzisiaj zdobyliśmy. Także tryb prawdziwego bohatera, 3 klocuszki, jedno wiadereczko. Także jeżeli chcecie być dalej na bieżąco z tą serią LEGO Władcy Pierścieni, zachęcam, abyście zasubskrybowali kanał. A jeżeli ten odcinek i poprzednie wam się spodobały, zachęcam, abyście zasubskrybowali, to już powiedziałem, złapkowali. Wtedy się rozwijam, ja dostaję takiej motywacji do nagrywania. Ostatnio, jak tak mi ładnie złapkowaliście, od razu dzień po dniu dla was nagrałem z 3 filmiki i miałem taką zachętę wielką. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Papa, cześć!
So we continue our journey. So creating our memories again.